Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku. Migracja jest od dawna jednym z tych tematów, które Konfederacja porusza w mediach i swoich postulatach wyborczych. W ostatnich dniach Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu i jeden z liderów partii, która jest obecnie trzecią polityczną siłą w Polsce, ostro skomentował sytuację na zachodniej granicy Polski. To pokazówka, nierealna kontrola, grzmiał choćby z sejmowej mównicy. Według niego Polska znalazła się w roli niechcianego bufora migracyjnego, a działania rządu to czysty chaos i propaganda. Marszałek Bosak nie owijał w bawełnę w wielu programach, czy to radiowych, internetowych, czy telewizyjnych. Jego zdaniem przywrócenie kontroli na granicy z Niemcami to bardziej operacja P R owa niż rzeczywiste zabezpieczenie kraju. Według niego działania są nieskoordynowane, a służby nie mają jasnych wytycznych. Pewna kulminacja nastąpiła niedawno w Sejmie, gdzie choć spokojnym głosem to wygłosił bardzo potężne oświadczenie poselskie na temat przygotowania Polski na potencjalny kryzys migracyjny.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Ostatnie oświadczenie poselskie pozwolę sobie ja wygłosić. Dotyczy ono przywrócenia kontroli na granicach Polski. Uważam, że nasza debata musi być oparta na prawdzie i dlatego ta prawda Polakom należy się o tym, jak w rzeczywistości wygląda sytuacja. Otóż tak zwane przywrócenie kontroli na granicach jest niepełne i będzie nieefektywne. Polska nie jest w tej chwili niestety przygotowana kadrowo do kontroli swoich granic ani do zaradzenia obecnemu kryzysowi migracyjnemu, który zaczął się i nasila się w Polsce. Dysproporcja pomiędzy liczbą funkcjonariuszy po stronie niemieckiej i po stronie polskiej jest jak kilkanaście tysięcy do kilkuset osób. Te tak zwane kontrole przywrócone na granicy z Niemcami są kontrolami wyrywkowymi. Wiemy to w tej chwili już z wielu miejsc na granicy, gdzie nasi posłowie, nasi działacze, nasi prawnicy sprawdzali, jak ta kontrola wygląda, oceniali to. Nie mogą fotografować, ale mogą przecież doświadczyć na własnej osobie i doświadczyć na własne oczy, jak to wygląda.
Krzysztof Bosak jednak na tym nie poprzestał. Dalej nagłaśniał fakt, że Polska nie jest gotowa do tego przedsięwzięcia. Według niego szczególnie problematyczna w tym wypadku jest zielona granica, która jest dodatkowo podatna na przekraczanie, gdy na przykład rzeki mają niższy poziom. Zwrócił także uwagę na procedury, jakie mogą być problemem dla naszego kraju.
Te kontrole są głęboko wyrywkowe, jak powiedział jeden niezwykle doświadczony funkcjonariusz Straży Granicznej, wyrywkowa kontrola to żadna kontrola. Co więcej, państwo polskie nie jest w tej chwili przygotowane do kontroli zielonej granicy, ani coraz bardziej płytkich, szczególnie o tej porze roku, rzek, które dzielą nas z Niemcami. W związku z czym zachęta do nielegalnej imigracji do Niemiec jest, a niemieckie państwo jest coraz lepiej przygotowane do tego, żeby tę nielegalną imigrację wychwytywać i przerzucać z powrotem do Polski. Albo Polska zacznie traktować poważnie kontrolę swoich granic, także granic wschodnich, przez które imigracja ciągle do Polski przenika, albo ten problem nielegalnej imigracji w Polsce będzie się nasilał. Bowiem z większością państw na świecie, czy też znaczną ich liczbą, z której imigracja do Polski dociera, nie mamy zawartych umów readmisyjnych. Dotychczas nie było kontroli efektywnych na granicy z Litwą, na granicy z Czechami, także na granicy z Ukrainą czy z Białorusią, które te granice, szczególnie z Ukrainą, były przesadnie otwarte, a z Białorusią nie jest dostatecznie zabezpieczona i grupy przemytników, grupy wspierające przemytników, tak zwane N G Osy, operują w okolicy granicy, co zostało dość dobrze udokumentowane jeszcze w okresie rządu PiS przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Policję, Straż Graniczną i problem ten do dziś nie został rozwiązany.
Zaznaczył też, że informacje, jakimi dysponuje, pochodzą z pierwszej ręki z kontroli w instytucjach związanych ochroną granic i z rozmów z funkcjonariuszami tam pracującymi. Mówił też o przykładach, gdy inne państwa odmawiają przyjmowania od Polski migrantów. Zaznaczył jednak, że wszystko to nie musi wcale polegać na tym, że Polska nagle zamieni się w państwo policyjne.
Polacy mają prawo do prawdy i tak wygląda ta prawda. Kadrowo jest w tej chwili w każdej ze służb, które wymieniłem, kryzys. Niestety ci imigranci przez Polskę próbują dostać się do Niemiec, nie są zatrzymywani. To, o czym mówi rząd, czyli cofanie ich do krajów pochodzenia, też nie działa w pełni efektywnie. Podczas przeprowadzonych interwencji w placówkach Straży Granicznej wiemy to z pierwszej ręki od funkcjonariuszy. Zarówno Litwa w różnych sytuacjach odmawia przyjmowania tych ludzi z powrotem, jak i państwa, z którymi nie mamy zawartych umów readmisyjnych. Jedyne remedium na tą sytuację to zacząć traktować swoje granice naprawdę poważnie. To nie, nie musi oznaczać utrudnienia ruchu granicznego dla obywateli państw Unii Europejskiej, natomiast to musi oznaczać kontrolę zielonych granic, to musi oznaczać kontrolę ruchu cudzoziemców spoza Unii Europejskiej, która będzie na tyle dokładna, że będzie zniechęcać do wykorzystywania Polski jako szlaku nielegalnej imigracji. Obecnie mamy do czynienia z operacją, w mojej ocenie niestety w pewnej mierze socjotechniczną, stwarzania wrażenia, że wszystko jest okej, podczas gdy nic nie jest okej. Dziękuję bardzo, to jest koniec mojego oświadczenia poselskiego. Wracam do roli prowadzącego.
Jednak wicemarszałek Sejmu nie był jedynym posłem Konfederacji, który tego dnia swoje oświadczenie poselskie poświęcił na nagłaśnianie problemu migracji.
Poseł Krzysztof Mulawa, były członek komisji śledczej badającej aferę wizową, mówił jednak bardziej o osobach, które wzięły sprawy w swoje ręce i pilnowały granicy z Niemcami.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w dobie prób zohydzenia polskości Polaków przez rząd Donalda Tuska i również niestety posłów w tym parlamencie, w naszym polskim parlamencie, chcę jednoznacznie oświadczyć, że wszyscy ci, którzy angażują swój czas, bardzo często biorąc urlopy, bardzo często angażując swoje środki finansowe i pomagają, pomagali Polskiej Straży Granicznej na granicy zachodniej z Niemcami, w tym, żeby do Polski nie trafiali nielegalni imigranci, bardzo często niemieccy. Wszystkim tym Polakom serdecznie dziękuję. Dziękuję za wasze oddanie i patriotyczną, obywatelską postawę.
Stwierdził też, że hańbą jest to, co usłyszał w jednej z placówek Straży Granicznej, że Polska przyjmuje migrantów, w przypadku których nie potwierdzono, że dostali się na zachód właśnie przez nasz kraj.
Jednocześnie to jest hańbą dla polskiego parlamentu, dla polskiego państwa, że tak jak zostało to potwierdzone podczas mojej interwencji poselskiej w placówce Straży Granicznej w Szczecinie, Polska przyjmuje ogromne ilości imigrantów, co do których nie ma jakichkolwiek, jakiegokolwiek potwierdzenia, że to byli ludzie, którzy kiedykolwiek byli na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Hańba.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Na koniec tych oświadczeń poselskich doszło jednak do zabawnego przejęzyczenia marszałka Bosaka, po którym majestatycznie zakończył posiedzenie Sejmu.
Na tym wyczerpaliśmy porządek dzienny trzydziestego ósmego posiedzenia Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Informuję, że zgłosili się posłowie... Przepraszam bardzo, to już, to już żeśmy... To już żeśmy, o, dzięki Bogu, odczytali. Na tym kończymy trzydzieste ósme posiedzenie Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Protokół posiedzenia będzie wyłożony do przejrzenia w sekretariacie posiedzeń Sejmu. Porządek dzienny trzydziestego dziewiątego posiedzenia Sejmu zwołanego na dni dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego lipca, a więc posiedzenie czterodniowe dwa tysiące dwudziestego piątego roku, został panom, paniom i panom posłom doręczony. Zamykam posiedzenie i dziękuję wszystkim, którzy wytrwali z nami do samego końca.
Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.